Halo, halo, witam wszystkich, a dzisiaj zrobimy sobie kolejny opis epickiego dowódcy i będzie to dowódca, którego ja użyłbym jako pierwszego do walki w KVK 1. Mówiłem Wam już w poprzednim filmiku, że jako pierwszą dowódczynię użyłbym właśnie Bodiki, bo ona jest przydatna bardzo na samym początku gry, natomiast z myślą już o KVK 1 użyłbym dowódcy innego. No i tutaj myślę, że mój wybór będzie dosyć kontrowersyjny, ponieważ <laughs> myślę, że przede wszystkim dlatego, że nie będzie to Sun Tzu, bo będzie mi tutaj chodziło tylko i wyłącznie o dowódców epickich. Sun Tzu oczywiście jest fantastycznym dowódcą, natomiast ja sobie tak przemyślałem, jeżeli ja miałbym wybrać jakiegoś właśnie dowódcę tylko z epickich, którym bym walczył na KVK 1, to wydaje mi się, że mimo wszystko nie byłby to Sun Tzu i zaraz spróbuję mój wybór uzasadnić. Więc moim wyborem byłby Baibars. Dlaczego właśnie Baibars? Przede wszystkim dlatego, że na KVK 1 wolałbym walczyć kawalerią. A to dlatego, że kawaleria po prostu jest szybsza. I w KVK 1, gdzie mamy graczy, którzy są naprawdę wiele, wiele razy mocniejsi od nas i nie chcemy się, że tak powiem, z nimi spotkać jeden na jednego, to prędkość będzie miała niesamowite znaczenie. I to, jak się w ogóle poruszamy po polu walki, będzie miało niesamowite znaczenie. Czyli mógłbym tutaj oczywiście powiedzieć, bo jeżeli bym porównał, to Sun Tzu będzie miał lepsze te umiejętności od Baibarsa, tak, będzie jakby silniejszym dowódcą, natomiast jeśli chodzi o moje nastawienie do gry, to wolałbym mimo wszystko mieć tego Baibarsa i wolałbym używać mimo wszystko kawalerii. Dlaczego? Ponieważ ja będę nim w stanie szybciej zaatakować kogoś, tak? Będę też miał AoE, które jest bardzo ważne i tutaj będę mógł zaatakować 5 marszy. Do opisu umiejętności zaraz sobie przejdziemy. Natomiast on mi da taką możliwość, że będę mógł szybko zaatakować, ale kiedy to ja będę atakowany przez na przykład dużo silniejszego ode mnie gracza, to ja będę mógł szybko uciec od tej walki, uciec od tego akurat przeciwnika, który na przykład tam używa o wiele silniejszych ode mnie jednostek i ja po prostu muszę się gdzieś tam od niego uwolnić i Baibars będzie mi dawał tę możliwość, której Sun Tzu, jeżeli jeszcze będziemy używali piechoty, absolutnie mi nie da. Tak? Także tutaj będzie to taka różnica między nimi. Oprócz tego, że będę szybciej uciekał, to też będę szybciej gonił, czyli widzimy, że na przykład jest sytuacja taka, że nasz sojusz jest w przewadze My atakujemy, rywal ucieka przed nami, to znowu piechotą będzie mi ciężko go dogonić, natomiast taką kawalerią jak Baibars będzie mi na pewno szybciej to zrobić. Dobrze, przejdźmy teraz do jego umiejętności. Pierwsza, tutaj znowu z ekspertyzą będę już omawiał, jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Zobaczcie, mamy tutaj, że zaatakujemy AOE o wielkości 1000 nawet do 5 marszy przeciwnika. I to jest naprawdę bardzo fajna umiejętność. I oprócz tego kolejna rzecz, która jest świetna, to zmniejszymy ich prędkość marszu o 50% na 2 sekundy. Więc jeżeli to wskoczy, to automatycznie ten marsz, który gonimy, w zasadzie niemalże się zatrzymuje i będziemy mogli go, że tak powiem, okładać dalej. A że możemy trafić w ten sposób 5 nawet marszy, no to tylko tym lepiej dla nas i tym lepiej dla całej naszej drużyny. Także tutaj naprawdę bardzo, bardzo fajna umiejętność. Kolejna, 20% ataku kawalerii i tutaj jeżeli bym go używał, to raczej starałbym się używać go w takim marszem pełnym kawalerii, czyli 100% tylko kawaleria. Trzecia umiejętność będzie związana z atakowaniem miast i tutaj zwiększenie ataku i zmniejszenie obrony przeciwnika nie będzie miało większego znaczenia. Raczej i tak bym go nie używał do atakowania miast, więc można uznać, że ta umiejętność jest praktycznie bezużyteczna. No i czwarta umiejętność, znowu bardzo fajna. Zobaczcie, kiedy będziemy opuszczać walkę, będziemy mieli leczenie, które jest tak niskie i nie ma praktycznie żadnego znaczenia. Tutaj równie dobrze mogłoby w ogóle nie być tej umiejętności. Ale oprócz tego, i ta druga część jest naprawdę super, oprócz tego będę miał 50% zwiększone tempo marszu na 10 sekund. Czyli po prostu jeżeli ja się wycofam z walki, to przez następne 10 sekund będę miał zwiększone tempo marszu o 50%. Czyli to jest to, co Wam mówiłem przed chwilą. Ja będę w stanie bardzo szybko się wycofać z tej walki i uciec przed kimś, tak? Jeżeli ktoś atakuje mnie dużo silniejszym marszem, to ja najczęściej będę mógł się od niego uwolnić, co na początku w tym KVK 1 będzie naprawdę bardzo ważne. To, że będę atakował tak dużo jednostek, będzie też dla mnie przydatne, jeśli chodzi o ekspedycję. A ekspedycja na początku naprawdę jest ważna, więc warto mieć dowódców, którzy sobie tam fajnie poradzą.
Także naprawdę myślę, że tutaj jest w porządku. Jeśli chodzi o talenty, ja tutaj akurat nie mam go na 60 poziomie, ale na pewno użyłbym dużo talentów, jeśli chodzi o te drzewko umiejętności i użyłbym tutaj na pewno tego talentu z kawalerii bym sobie dostarczył. Tutaj też, jeśli chodzi o tą prędkość marszu, myślę, że też bym w to zainwestował, w zależności od tego, ile tych punktów końcowo mógłbym w ogóle użyć. Tu mamy też Conquering Tree, także tutaj też są talenty, w które możemy zainwestować, więc te talenty są u Baibarsa też całkiem w porządku. No i teraz z kim bym go użył? Mówiłem wcześniej, że jako pierwszą dowódcę użyłbym właśnie Bodiki i najprawdopodobniej użyłbym właśnie takiego marszu, że byłby to Baibars, a za nią Bodika. Chyba że do tego momentu miałbym już takiego, że tak powiem, zdatnego do walki Yisanga. I wtedy taki marsz, że Baibars i za nim Yisang z kawalerią, to też naprawdę byłby bardzo fajny marsz, jeżeli udałoby mi się tutaj zwiększyć tą ilość obrażeń od umiejętności, to by też była fantastyczna sprawa. Miałbym wtedy podwójne takie AOE, także takim marszem na pewno chętnie bym wyszedł gdzieś tam do wojny na KVK 1, jeżeli by to było możliwe. Kolejną opcją z tyłu do Baibarsa byłby oczywiście Sun Tzu. Oczywiście użyłbym tutaj znowu, tak jak mówiłem wcześniej, w 100% kawalerii. Kolejna opcja, którą można by użyć, to Belisariusz. Tutaj oczywiście znowu miałbym plusy do piechoty i byłaby opcja, że ten marsz mój byłby jeszcze szybszy, dzięki temu, że Belisariusz też jest, że tak powiem, szybkim dowódcą. No i kolejne to już w zasadzie znowu moglibyśmy użyć tutaj wielu dowódców. Na pewno dobrze sprawdzi się Osman, który też zadaje duże obrażenia. Myślę teraz, czy wydaje mi się, że nie poszedłbym już tutaj w Kusunokiego ani w Hermana, bo to jednak łucznicy, tak, także raczej nie. Pelagiusz, myślę, że jak najbardziej w porządku. No i wielu legendarnych, jeśli bym akurat miał, no to mógłby to też być oczywiście Mehmed, który tutaj też ma bardzo fajne AOE, mógłby to być oczywiście Minamoto, mógłby to być oczywiście Double C, to też by był bardzo fajny wypór, jeżeli tą pierwszą umiejętność miałbym zrobioną na maksa. Także znowu tutaj z Baibarsem będę miał naprawdę bardzo, bardzo dużo opcji, natomiast w zależności od tego, co by mi się udało, tak? Myślę, że taki marsz nawet Baibars jako pierwszy i za nim Boudica byłby całkiem w porządku, ewentualnie Baibars i zrobiony już na jakimś takim, że tak powiem, użytecznym poziomie Yi Seong-Gye, to też byłby bardzo fajny marsz i to by był chyba taki marsz, który bym sobie używał w tym KVK 1, żeby sobie sprawdzić właśnie, jak ta walka wygląda, trochę sobie popróbować co i jak, ale też, tak jak mówię, być gotowym na różne ewentualności i być po prostu na tym polu mobilnym graczem, który wie, kiedy zaatakować, ale też wie, kiedy szykować się do odwrotu i trochę tego pola w ten sposób się uczy. Także to tyle, jeśli chodzi o tego dowódcę. Dzięki i do usłyszenia. Cześć.